Dobra. Jedziemy dalej, moi mili.
Едем дальше. Очень хорошо.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was na kanale Pogłębiarka w powrotach z dystansu.
Witamy serdecznie. Marta Jakubczyk.
Kasia Serafin-Skrzetuska. Dziś czwarty odcinek.
Będziemy przyglądać się relacjom z bliskimi. I zaczynamy od relacji ze współmałżonkiem, z partnerem.
Będzie o tym, co wydarzyło się w parze. Zapraszamy. Co wydarzyło się w parze? Marta, gruby temat, duży.
Duży temat. Co wydarzyło się w parze w tym czasie pandemicznym? No bo było inaczej. Było więcej w domu, pewnie było więcej obok siebie. Pytanie, czy razem?
Mhm. Tak, było też razem w takim zagrożeniu i w czymś nowym.
To może zbliżać.
Tak.
Prawda? Zagrożenie zbliża, ale niekoniecznie musi.
Tak. Było też razem w tej bliskości fizycznej w domu. I teraz pytanie, czy to razem było w bliskości, czy pojawił się właśnie lęk przed bliskością, czy były jakieś ucieczki?
Pewnie nie jedna była ucieczka, dlatego dzisiaj się zastanowimy, jakie można stosować ucieczki przed bliskością w parze.
Mhm.
Ale jeszcze sobie nakreślijmy ten czas, bo to jest czas, kiedy para jest bliżej siebie w obowiązkach, w zadaniach. Pewnie wcześniej mieli już jakieś utarte schematy działania. Ktoś może bardziej organizuje życie dzieciom, ktoś bardziej jest odpowiedzialny za zarabianie, kogoś nie ma więcej w domu, a ktoś jest więcej, a teraz są wszyscy razem w domu. I przeorganizowanie tych obowiązków. Pytanie, czy stworzyła się przestrzeń w parze na gdzieś głębsze rozmowy, chociażby o tym, że się boję, że to trudny czas, że jestem przemęczona emocjonalnie. Czy pojawiły się rozmowy na temat tego, czego ty potrzebujesz, a czego ja potrzebuję, żeby było nam trochę łatwiej? Czy para weszła bardzo zadaniowo w organizację tego czasu?
Można o tym pomyśleć. Widząc ten czas, co się działo, chyba warto sobie jakoś tak nazwać, na jakim jesteśmy etapie jako para. Co się zadziało w związku w tym czasie.
Tak, tak. Jakoś ja zatrzymałam się w tej konieczności ogromnego przeorganizowania życia, przed którą dużo par stanęło. I też myślę sobie o tym, że ta zmiana mogła też bardzo konfrontować. Na przykład jak ktoś miał bardzo dużo delegacji, wyjazdów, jak bardzo dużo potrzeb realizował czy realizowała poza domem. I teraz, kiedy przychodzi lockdown i jesteśmy tylko ze sobą, no to jest właśnie taka konfrontacja, odkrywanie, na ile my znamy siebie, na ile my możemy sobie dawać właśnie bez tych dodatkowych osób i czerpania z zewnątrz, na ile my możemy się tak wymienić między sobą, żeby było dobrze. Dużo, dużo tak właśnie do zreflektowania po tym czasie.
Tak.
Jacy jesteśmy jako para po pandemii? Czy po pandemii, hura optymistyczne, <laughs> teraz jak słuchacie tego filmiku, słuchacie naszego nagrania, jacy jesteście jako para?
No tak.
Czy ten czas 2020, początek 21, czy Was zbliżył, czy nie?
Czy czujecie jeszcze większe oddalenie? Czy jakby jesteście jeszcze bardziej obok siebie? Tak, rozmawiając o bliskości, warto mieć jakby świadomość, co buduje bliskość w parze.
Opowiedz o tym.
Myślę sobie, że bliskość w parze buduje dostępność emocjonalna. Czyli ja wiem, co się dzieje u mojego partnera, co on przeżywa. Wiem, że ma teraz trudny czas w pracy albo boryka się z lękiem, chociażby o życie swoich rodziców, czy w ogóle ma więcej poziomu lęku przez to zamknięcie. A jeżeli nie wiem, to czy mam otwartość, żeby o tym rozmawiać i pytać, co u ciebie, co u mnie. Bliskość buduje na pewno też ciekawość siebie nawzajem. Czy mamy otwartość na to, żeby poznawać inny punkt widzenia. Ja widzę to tak, a jak ty to widzisz? Ta otwartość na inny punkt widzenia, na inność w ogóle jest czynnikiem, który bardzo łączy, bardzo tworzy bliskość.
Mówisz o tym wtajemniczaniu siebie w swoje światy. Na ile tak naprawdę my w domu znamy siebie, znamy swoje przeżycia, mamy odwagę wymieniać się nimi, mamy taką otwartość, wymieniać się, ale też akceptować to.
Bliskość w parze na pewno też buduje bliskość fizyczna. Jak to było z naszą seksualnością w tym czasie zamknięcia? Czy częstotliwość bycia ze sobą fizycznie ułatwia nam zbliżanie się w kontekście seksualnym? Czy zupełnie zmierzyliśmy się z tym, jak trudno nam jest być blisko fizycznie? Myślę, że pandemia nie w jednej parze uwydatniła, że tego seksu nie ma nie dlatego, że siebie nawzajem nie mamy w codzienności, tylko że jest coś głębiej, co powoduje, że się nie zbliżamy fizycznie do siebie.
Że to nie chodzi o nieobecność w domu, nieobecność w sypialni, tylko o coś innego.
I tutaj dochodzimy do tego punktu, jakie stosujemy ucieczki przed bliskością. Lęk przed bliskością powoduje, że coś robimy, często nieświadomie, żeby nie było przestrzeni na bliskość.
Tak, tak. Tutaj chcę zwrócić Waszą uwagę, że właśnie zidentyfikowanie tego, jak ja w moim związku reaguję, co robię, kiedy pojawia się możliwość właśnie większego zbliżenia, tej takiej bliskości emocjonalnej, jak ja wyskakuję z tej sytuacji. To jest istotne.
Można się zaplątać w czymś takim, że nie ma tej bliskości, chociażby fizycznej, albo psychicznej, emocjonalnej, bo przecież on cały czas robi to, mówię mu tyle razy, żeby tego nie robił, ona nie słucha, gdy mówię to i tamto. I to wszystko może być prawda, ale w głębszym badaniu tych swoich pretensji wzajemnych, w których się zapętlamy, możemy zauważyć, że to jest tylko właśnie wytrych przed lękiem, przed bliskością, że nakręcanie się na pretensje powoduje, że nie mamy stresu, czy będziemy blisko, czy nie będziemy blisko. To bardzo ważne, żeby sobie zauważyć, czy przypadkiem ja nie uciekam w to, żeby nie było między nami blisko.
Tak, tak. Jeszcze takie dwie, myślę, jedne z popularniejszych furteczek <laughs> przed bliskością w parze, to jest praca i dzieci.
Tak.
Czyli jestem tak zaangażowana w pracę, jestem tak pochłonięty przez te niezwykle istotne zadania, <laughs> które mogę zrealizować tylko ja, że nie pozostaje przestrzeni czy też energii już na bliskość związku, czy psychiczną, czy fizyczną, bo jednak fizycznie wykończony człowiek nie ma ochoty na seks.
I to nie musi być tylko praca, to może być uciekanie w nadaktywność chociażby w pasji.
W jeżdżeniu na rowerze, w ćwiczeniach, w różnych rzeczach, ale pobadanie w sobie, gdzie ja jestem nadaktywny, nadaktywna, gdzie ta aktywność moja już nie jest tylko czymś, w czym odpoczywam, ale może być czymś, żeby uciec od bycia wspólnie.
Albo nadaktywność w domu. Ogarnięcie domu to przestrzeń, gdzie <laughs> każdy znajdzie tyle zadań, że nie zostanie już nic dla innych.
Tak, rzeczywiście jeżeli identyfikujemy w sobie takie przekonanie, że ja mogę odpocząć i usiąść i zająć się tymi obszarami bardziej emocjonalnymi dopiero wtedy, kiedy mam przestrzeń w domu ogarniętą, <laughs> możemy się zapętlić i uświadomić sobie, że no, to nigdy nie nastąpi, bo jak będziemy 24 na dobę w tym domu, to zawsze będzie jakiś bałagan.
A może powiedzmy też chwilę o dzieciach i o kwestiach związanych z separacją, bo faktycznie jest w parze czas, kiedy dzieci wymagają tak intensywnej opieki, gdzie dla związku jest to trudne, żeby znajdować tę przestrzeń dla siebie. A gdzie są takie progi, jeśli chodzi o rozwój rodziny i kolejne etapy, gdzie już jest szansa i możliwości, żeby było tej bliskości więcej, a gdzie dzieje się tak, że jednak czy rodzice razem, czy jeden rodzic bądź drugi jest tak zaangażowany jednak w wychowanie, w opiekę, w usypianie, w odpowiadanie na potrzeby dzieci, gdzie ta separacja trochę słabiej się dokonuje kosztem związku.
Myślę sobie, że granice są płynne, chociaż są jakieś oczywiście normy, czy zostawiamy dziecko dwumiesięczne, czy dwuletnie, czy czteroletnie, ale chyba cenniejsze jest pobadanie w sobie, jak to jest u mnie. Czy ja nie uciekam w te dzieci? Czy moje przekonanie, że ja tylko i ja wyłącznie muszę usypiać, albo jakby to, jaką jestem mamą, będzie znaczyło, jeżeli ja przeczytam 5 książek na dobranoc dziecku i to zawsze musi być, bo to jest nasz wspólny rytuał, czy on już ten rytuał przypadkiem może dziecku służy, ale parze nie służy. Gdzie są te proporcje w świadomości, że to, co dziecku będzie służyło, to na pewno dobra relacja między rodzicami. Więc chyba bym bardziej właśnie szła w tym kierunku. Jak to jest u mnie? U mnie osobiście. Czy ja przypadkiem nie nadwyrężam relacji z dziećmi albo mojej roli jako mama, jako ucieczka przed relacją z mężem, z żoną.
Czyli bardziej podpowiadasz taką szczerość ze sobą i badanie takiej prawdy o tym, Gdzie to moje zaangażowanie jednak jest kosztem, jest pewną ucieczką, niż odwoływanie się do jakichś progów rozwojowych, dziecko 3,5 roku już nie śpi z rodzicami, a śpi i tak dalej.
Tak. Tak, z jednej strony tak, ale oczywiście jeżeli mam w sobie poczucie, że naprawdę nie jestem w stanie zauważyć tego w sobie albo podjąć takiego rodzaju refleksji, że nie jestem świadoma co do czego, to fajnie się odwołać do tych norm, gdzie można wprowadzać etap separacji. Założenie jest takie, że oczywiście niemowlę potrzebuje jak najwięcej bycia przy mamie. Ten pierwsze 3 lata życia to jest taki moment, gdzie właśnie dziecko buduje to bezpieczne przywiązanie. Czterolatek już jakby ma tendencję pójścia do świata. I tu można sobie zapalić lampkę, czy ja robię mu otwarte drzwi, żeby rzeczywiście on szedł do tego świata, czy ja jednak zagarniam te drzwi, żeby było tak, jak było do tej pory.
Tak. Ale spójrz, ile o dzieciach <laughs> było, już kilka minut.
Tak.
Zastopujmy, wróćmy do pary. I tak myślę też o tym, mówimy nawet tutaj w naszej rozmowie, ja sprawdzam ze sobą, czy separacja, czy nie, czy co się dzieje z dziećmi, ale sprawdzamy w parze, rozmawiamy o tym, jak ty to widzisz, w jakich układach śpimy, jak ty to widzisz, ile czasu jest na co.
No tak. Tak.
Tutaj to porozumienie.
Tak, czyli zdolność do tej szczerej rozmowy ze sobą, jaka jest twoja potrzeba, a jaka jest moja potrzeba. To, że mi jest do ciebie blisko, to nie będzie znaczyło, że tej drugiej stronie jest blisko do mnie.
Nie rozumiem.
Ja się czuję blisko na przykład ze swoim mężem, a okazuje się, że on wcale tej bliskości nie czuje.
Aha, a że on potrzebuje czegoś innego.
Tak też może być. Więc ta rozmowa o potrzebach jest bardzo istotna.
Okej.
Więc jakby tak podsumowując i zbierając to, zapraszamy Was do takiej refleksji, żeby się zastanowić, po czym ja mogę poznać, że już uciekam od bliskości, przed bliskością.
Okej. Jakie są moje najczęstsze furtki? To też one też oczywiście mają swoje zastosowanie i one nie są po nic, są pewnym wentylem, są czymś, czego się nauczyliśmy, co działało, dlatego też z nich korzystamy. Ale my właśnie zachęcamy do takiego postawienia tego pytania, czy dalej chcę w ten sposób budować swój związek? Czy może są jakieś tematy, które widzę, że przydałoby się ujawnić?
Są jakieś emocje, których może nie przeżywamy razem. Są jakieś sytuacje, czy konkretne właśnie emocje, gdzie wyraźnie widać, że wtedy każdy jest w swoim już. I każdy jest, nie wiem, ze swoim smutkiem, czy złość, na ile złość oddziela parę, a na ile właśnie te kłótnie łączą. Tutaj co powoduje, że jesteśmy osobno? Czy my chcemy utrzymać status quo w tym, czy chcemy to zmienić?
Dzisiaj taka diagnoza, na jakim etapie jesteśmy jako para. W następnym odcinku będziemy szukać, co powoduje, że możemy łatwiej wchodzić w bliskość, co służy bliskości w parze.
Zapraszamy Was.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.